Pracujemy w tej chwili nad dokończeniem komercjalizacji drugiego etapu, a jeśli chodzi o stronę projektową, inwestycyjną, skupiamy się na dokończeniu projektu trzeciego etapu i koncepcji etapu czwartego, tak żeby inwestycja miała już całościowy charakter. Pierwszy i drugi etap są bardzo podobne do siebie wielkościowo, to jest około dwudziestu pięciu tysięcy metrów kwadratowych G L A. Natomiast etap trzeci i czwarty, ponieważ będzie oferował nieco inny typ powierzchni biurowej, znacznie większy floor plate, około trzech tysięcy metrów na piętrze, przyniesie na rynek około trzydziestu sześciu tysięcy metrów kwadratowych każdy z etapów. Mówię oczywiście o trzecim i czwartym. Jeżeli chodzi o drugi etap, jesteśmy w tej chwili na etapie zbierania ofert. Proces jest off-market, ale jest kilka zainteresowanych podmiotów, z którymi rozmawiamy. Alchemia ze względu na swój wolumen, cenę sprzedaży jest interesująca praktycznie wyłącznie dla dużych podmiotów międzynarodowych.